Zaparz kawę, usiądź wygodnie. Witaj w emocjonalnym espresso, krótkich, ale mocnych opowieściach, które zostają z tobą na długo, bo czasem wystarczy jedno zdanie, by zobaczyć więcej. Posłuchaj. Ty ciągle siedzisz z tym telefonem. Powiedziałam to odruchowo, nawet nie myśląc, jak to zabrzmi. Chciałam powiedzieć, martwię się, że tracisz czas, że zamykasz się w tym ekranie, że kontakt z innymi ucieka. Ale on usłyszał coś zupełnie innego. Usłyszał, nie akceptuję cię. Nie rozumiem twojego świata, to co dla ciebie ważne jest bez sensu. I wtedy przypomniałam sobie, jak ja w jego wieku siedziałam godzinami z przyjaciółką na telefonie stacjonarnym. Mama krzyczała z kuchni, ile można gadać, przecież widziałyście się w szkole. Ale dla mnie to było wtedy najważniejsze miejsce spotkania. Dzisiaj to miejsce spotkania wygląda inaczej. Ma ekran i internet. Ale sens pozostał ten sam, potrzeba bycia blisko, bycia w kontakcie, bycia częścią grupy. Telefon dla nastolatka to nie tylko rozrywka. To przestrzeń rozmów, źródło informacji, czasem też bezpieczne miejsce, gdy świat realny bywa zbyt trudny. Oczywiście nadmiar szkodzi, brak snu, uzależnienia, problemy z koncentracją to realne zagrożenia. Ale jeśli zaczynamy rozmowę od wyrzutu, ty ciągle siedzisz z tym telefonem, to zamiast mostu budujemy mur. Co mogę powiedzieć inaczej? Widzę, że bardzo dużo czasu spędzasz w telefonie. Opowiesz mi, co jest tam dla ciebie tak ważnego? Albo chciałabym lepiej zrozumieć, co daje ci ten świat online. Albo inaczej, martwię się o twój sen. Ustalmy razem zasady, które pomogą ci odpocząć. Bo rozmowa o telefonie nie jest tak naprawdę rozmową o technologii. Ona jest o zaufaniu. Czy ja chcę kontrolować, czy zrozumieć? Czy chcę zakazywać, czy towarzyszyć? Telefon może być narzędziem podziału albo mostem. Wszystko zależy od tego, jak o nim rozmawiamy. W psychologii mówi się, że technologia sama w sobie nie niszczy relacje, niszczy brak rozmowy o tym, jak z niej korzystamy. A ty? Kiedy ostatnio złapałaś się na tym, że chciałaś wyrwać dziecku telefon z ręki? I czy spróbowałaś wtedy zapytać, co w nim dla ciebie jest ważne? Jeśli to zdanie coś w tobie poruszyło, podziel się. Jest mnóstwo rodziców, którzy mają problemy, a nie wiedzą nawet, że jest kanał czy podcast Zrozumieć Nastolatka. Jeśli słuchasz mnie i podoba ci się to, o czym mówię, podziel się z innymi rodzicami, tak żeby każdy miał dostęp do wiedzy. A jeśli masz problem, napisz. Do usłyszenia w następnym odcinku.